Cześć, witajcie, z tej strony Wojtek. <clears throat> Dzisiaj będziemy nagrywać sobie Geometry Dash, tak, juhu. Dzisiaj znowu. Dzisiaj wam pokażę poradnik, jak zrobić ruszające bloki. Więc wchodzimy na taki poziom, na przykład dajemy o tutaj. Patrzcie, dajemy tak i tak. I dajemy edit, dajemy sweep, otaczamy, dajemy edit group, dajemy 1, add i dajemy deselect. Później wchodzimy na BG, dajemy move, edit object, wchodzimy tu, później dajemy tak, tak, tak samo i później ustawiamy tak, na przykład dajemy na 0 i ustawiamy sobie tutaj bounce out. Później sobie dajemy na minus 10, tak? Dajemy 1 i zobaczymy, czy nam się udało. Gdzie udało nam się, się zniżyło. Teraz wam pokażę mój poziom. Ten. Wam pokażę poziom. Mam dużo poziomów, które wam mogę pokazać. Mi się nie otworzyło. To był taki mój pierwszy poziom. Tu mam jeszcze pandę, tak sobie go nazwałem. Teraz sobie będziemy patrzeć na moje poziomy. Ja mam jeszcze takie stereopopy, tak jak sobie nazwałem Wojtkolandia, Lolek. I ten mój pierwszy poziom wysłany. Dzisiaj sobie spróbujemy. No jej, jak przyszłem. Dzisiaj spróbujemy przejść to 49%.
Dobra, powiem przejść dalej. <clears throat> Dla moich kolegów z klasy. Jestem chory i nie będę mógł przyjść do szkoły jutro. Mam podejrzaną, nie wiem, czy mam anginę albo ból gardła taki. <clears throat> Jak słyszycie, mam chrypę dużą. Bardzo mnie boli gardło. <coughs> Sorry. Jeżeli mi się uda przejść Club Step, dajemy lajki. Spróbuję przejść dzisiaj. Jak nie, to jutro, bo jest teraz godzina chyba na 20:38. Jak mi się nie uda dzisiaj przejść Club Stepa, to jutro może się nam uda przejść. Kurde. Jestem śpiący. Bo dość... Dzisiaj przyjechaliśmy z gór, z weekendu. Z weekendu wczoraj babcia miała urodziny. Fajna impra była. O, udaje nam się. Uhu. Kurde, patrzcie, 50. Nieźle tak mi, o kurde, jak mi serce bije, Boże, ludzie. Jak wygram, to mogę ten krzyknąć dość głośno na cały blok. I mogę dostać karę. Jeszcze chciałem wspomnieć, że mam jeszcze jeden kanał, który chyba znacie. Nazywa się Marcin Macuga, tak mój kanał się nazywa, tamten drugi. I filmików będzie, nie wiem, przez 2 miesiące nie będzie filmików, albo i dłużej, bo dostałem karę. Jak już nie będę miał kary, to się odezwę na YouTubie. Przez komputer oczywiście.
Dawno nie widzieliście mojej twarzyczki na kompie. Tak nagrywam z kamerką. No i kurde, dead. Normalnie się już nie wytrzymam już normalnie. Jak ja się jeszcze raz skuję, wyjdę z pokoju. Po prostu wyjdę z pokoju. Do widzenia. Dobra, wróciłem już. Kurde, czekajcie. Patrzcie, ile buziek normalnie. Jak wygrałem już innego demona, to drugiego też może wygram. <clears throat> No what the fuck? <clears throat> Kurde, tracę głos. Filmików może nie być przez tydzień, bo już tracę głos normalnie. <clears throat> O, kurde. O, <clears throat> kurde. Nie no. Ja widzicie. Wiecie, co powiem do tego? <clears throat> O Jezu. Mam nadzieję, że teraz wygram, gdzieś dalej dojdę. Kurde.
Pamiętacie, jak chciałam przejść Electrodynamics <clears throat> i Ewa napisała na komentarze Ewu, jeżeli nie zrozumiałaś, o co mi chodziło z tymi ciekawostkami, to chodziło mi o takie, zaraz ci pokażę. Ewu, zrozum to, że ja ci zaraz pokażę, o co mi chodziło z tymi ciekawostkami i Electrodynamics. Proszę, patrz. Ewa, zobacz, o to mi chodzi. To mi chodziło. To ciekawostki. Ten challenge to jest ta ciekawostka. Ten challenge to ciekawostka ta. To jest ciekawostka. Dzień dobry. I ciekawostka to jest... No i tyle ciekawostek. A no jeszcze jedna ciekawostka jest. Ta ciekawostka. Ta o tutaj. Wiecie, jak to trzeba odblokować? Po prostu naciśnijcie tutaj pod tym coming soon i się pojawią te drzwi. A my dalej próbujemy przejść. Cisza. Ma być cisza. U was też ma być cisza. <clears throat> Sorry. Trochę mi... Sorry, musiałem coś zrobić. Dobra. Próbujemy nadal. Teraz cisza. Proszę też o pomaganie, proszę też o motywację do przejścia tego poziomu na komentarzach. Motywujcie mnie, żebym to przeszedł. Nareszcie muszę to przejść przecież. Więc motywujcie. Piszcie w komentarzach jakieś tam motywacje. Żeby mnie motywowało, żebym przeszedł Klub Stepa.
Też polecam kanały moich kolegów, czyli wojlox, trener Pokemonów. Jeszcze polecam kanał innego kolegi, tylko zapomniałem, jak się nazywa. Jutro wam go podam, albo w komentarzach. Zaraz sprawdzimy, jak on się nazywa. <clears throat> Na razie on nie ma chyba żadnych filmików. Jak mój kolega to ogląda, Bartek, to proszę powiedz mi, czy masz filmiki. Jak byłem na twoim kanale, to nie miałeś filmików. No i teraz cisza. Kurde, w tym samym miejscu ludzie. Motywujcie mnie, proszę. Teraz pisać w komentarzach. Teraz będę czekał. Teraz też lajkujcie. Czekam. Zalajkowaliście? To dobrze. I Ewu. Jak tam się nazywasz, Ewa? Tamte ciekawostki już pokazywałam. Chyba to zrozumiałaś. Dzisiaj spróbuję przejść nawet do 60, do 70. Spróbuję przejść ten poziom. Polecam też kanał takiego amerykańskiego albo angielskiego youtubera. <clears throat> Nazwa podanego tego kanału będzie w opisie. Więc subskrybujcie, lajkujcie. I to by było na tyle, więc się z wami żegnam. Na razie i cześć.